Żłobionymi przez pierwszych chrześcijan w katakumbach rzymskich. No i wyszła mi taka nalepeczka. Tak. No i potem oczywiście ta książka w swojej linijnej postaci się jakoś tam rozwijała. Koniec opowieści.
Koniec opowieści. Myślę, że większość z nas, ludzi piszących, nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, co musi zrobić typograf. Pewnie to była dosyć specyficzna jednak książka, która wymaga więcej pracy niż powiedzmy złożenie powieści zwykłej, ale no to jest jakieś niezwykłe, mam wrażenie, dokonanie i myślę, że fajnie, że żeśmy mogli takiego wykładu Andrzeja wysłuchać, no bo to prawie nikt z nas czegoś takiego po prostu nie wie, nie zdaje sobie z tego sprawy. Bardzo Ci, Andrzej, dziękuję. Pozdrowimy, jak mówiłem, niestety Piotra, gość Milnera, nas zawiódł i go nie ma, więc Piotrze, proszę. Nie, na razie Piotr Wojciechowski, twoja kolej.
Ale ja chcę krótki, bo jest moja kolej. Proszę Państwa, niestety mój gość nie przyszedł, nie odpowiada na żadne telefony. Coś musiało się złego stać, bo to jest człowiek, który przychodzi z dokładnością do 15 sekund, więc niestety go nie będzie. Dlatego ja zgodnie z planem zresztą, który mieliśmy, przedstawię krótko nasz najnowszy numer Podglądu. Pozwolisz, Piotrze, to zajmie półtorej minuty.
Proszę bardzo.
I zresztą są tutaj twoje dwa wiersze w tym tomie.
Do tego dochodzi.
Tom jest wyjątkowo duży, bo 238 stron to jak na nasze możliwości, jak wiadomo, robimy to za darmo, olbrzymi i zajął nam też bardzo dużo pracy, czasu, ale muszę powiedzieć, że poziom ogólny jest wysoki i warto tę książkę mieć. Bo to jest więcej niż czasopismo, wydaje mi się, nawet jeżeli są to tylko fragmenty, zwłaszcza prozy. Chcę powiedzieć też, że bardzo jest obszerna, obfita część z życia oddziału warszawskiego SPP, A nazwiska, które tu się pojawiają, są atrakcyjne nie tylko dla nas, ale również i dla szerszej publiczności. I witamy tutaj dwóch nowych członków, ale też i żegnamy kilku, i to w bardzo pięknych, mądrych i niebanalnych słowach. Dlatego polecam również tę część. No i wreszcie to, co jest też taką naszą warszawską atrakcją. Z okazji dużych świąt organizujemy zawsze konkursy. Był konkurs związany z jajkiem, tym razem z trzema magami. Ten konkurs dał bardzo też ciekawy, wartościowy, artystycznie na wysokim poziomie plon. Także polecam gorąco ten numer, zachęcam. Przyjmujemy zapłatę co łaska, ale proszę pamiętać, że to jest na przykład na druk <clears throat> następnego numeru. To tyle z mojej strony. Piotrze, oddaję głos. Czekam na twój z całą pewnością świetny felieton.
Zatoczyliśmy pewien krąg i wracamy do początku dzisiejszego spotkania. Nasze emerytury oficerskie. Nasze emerytury oficerskie. Posypała się na literatów kaskada odznaczeń. Nie znam kulis tych decyzji, muszę więc wierzyć, że ktoś chciał dobrze. Boli jednak, że sprawa znowuż nas podzieliła. Rozumiem koleżanki i kolegów, którzy odmówili przyjęcia, szanuję ich rację. Przyjąć zrobi się komuś przykrość, nie przyjąć innej osobie przykro będzie. Jedno jest pewne. Nie te odznaczenia są najpotrzebniejsze i nie o takie wsparcie dla literatury wołać należy. Systemy orderów i odznaczeń to część tradycji, jaką dostaliśmy z czasów królewskich, dworskich, feudalnych. Podobnie jest z systemem nagród literackich. To mechanizmy, które w pewnym sensie działają ponad rynkiem i ponad demokracją. Dają pewne urozmaicenie, dają temat mediom, bywają pożyteczne, gdy wskazują na wartości. Niekiedy stymulują tsunami zazdrości. Niekiedy coś na kształt dżentelmeńskiego współzawodnictwa. Współzawodnictwo może być miłe pod dwoma warunkami. Wtedy, kiedy się jest ambitnym i wtedy, kiedy się w tym współzawodnictwie wygrywa. Czasem też wtedy, kiedy się kibicuje wygrywającym. Kibicuje się u nas futbolowi, żużlowi, innym sportom, powszechnie kibicuje się polityce i kościołowi. Kibicowanie to osobliwa forma zaangażowania, ale biernego zaangażowania, minimalizacja działań przy maksymalizacji emocjonalnego gadania i krzyku. Jednym ze zjawisk, które ma wyjątkowo tłumną strefę kibica, jest płacz.
Nad podziałem społeczeństwa na wrogie sobie obozy. Gdzie pójdę, zacni ludzie ze zbolałymi gębami opowiadają, kto podziałowi winien, jakie okropne są objawy rozdarcia i jak groźne będą konsekwencje. Równie mądre i głębokie mogłyby być narzekania i protesty skierowane przeciwko obecności azotu w powietrzu. Oczywiście trudno nie przyznać racji tym, którzy twierdzą, że oddychałoby się lżej, gdyby w powietrzu był sam tlen, że wtedy pełną piersią, praca z mniejszym wysiłkiem, dobre samopoczucie, krzepa. Nikt ze zdrowym umysłem nie postuluje jednak usunięcia azotu z atmosfery. A wszyscy chcą, żeby ustała wrogość, nieufność, aby zaprzestano bijatyk. Rzeczników zwalczających się stron uważa się za szkodników, albo obcych agentów, albo oszołomów. Nawet do literackiego świadka trafia echo tych sporów i podziałów. A przecież trzeba zobaczyć, jak nieuchronnie rodzi podziały demokratyczny model rządów, jak rozwój ekonomiczny zwiększa obszary bogactwa, ale też biedy. Rozwarstwienie przynosi te podziały, jakie najtrudniej usunąć. Płoty wokół strzeżonych osiedli co rok wyższe. Widzieć trzeba, jak potrzeby rynku amunicji i broni sprzyjają zaognianiu lokalnych konfliktów zbrojnych. Polska też eksportuje broń. Pokój zagraża rynkom zbytu, a dalekie wojny odbijają się echem w rodzinnych naszych domach. Zważmy teraz, jak podziały i konflikty potrzebne są mediom. Rynek nauczył media, jak handlować podziałami, zamieniając je w smakowite newsy i spektakularne skandale. Rozwój technologii rejestrowania dźwięku i obrazu, technologii obróbki medialnej danych, propagowania wiadomości, autopromocji i mitologizacji mediów powoduje lawinowy wzrost podaży motywów podziału. Coraz częściej ekran czy głośnik rzuca nam wiadomości, które wołają o pomstę do nieba, a co najmniej o komisję parlamentarną. Wzrost i doskonalenie mediów popędza podziały, powoduje ich globalizację i komercjalizację. Skromny, pracowity, skuteczny polityk dążący do rozumnych kompromisów to dla mediów śmieć w obiektywie. Trzeba przetrzeć szkło i skierować rurę na krzykaczy, rozrabiaków, obrzydliwców, oszustów. Oni są wytwórcami newsów. A kto inny, jak nie te wrzaskuny, powoduje, że podziały się pogłębiają.
Podobno w mediach publicznych zmieni się teraz bardzo dużo. Mnie jako pisarzowi potrzebne byłoby to, aby było w mediach mniej strefy kibica, a więcej kultury. Kultury wysokiej, tej, której nikt nie pomyli z rozrywką. Kultura nie potrzebuje tego, aby jej kibicować. W rozmaitych dziedzinach kultury istnieje współzawodnictwo. W literaturze też ze sobą współzawodniczymy. Ale nawet współzawodnictwo w kulturze nie potrzebuje kibiców. Potrzeba pokazywać, przypominać, dyskutować o ocenach, rozmawiać o wartościach i kryteriach ocen, nazywać arcydzieła arcydziełami, a to, co marne, nazywać marnym, hucpą, gniotem. Trzeba cytować, porównywać. Ludziom już wmówiono, to, czego nie ma w mediach, to nie istnieje. Wmówiono, że tylko to, co w mediach, to ważne i prawdziwe. Ja się nie łudzę, że odznaczenia przysparzą czytelnikom tym, którzy te odznaczenia przyjęli, albo tym, którzy uznali, że odznaczeń przyjmować nie powinni. Bardzo bym chciał, aby po nasze książki sięgano, szukając w nich wartości estetycznych, etycznych, poznawczych. Wszystko, co dotyczy literatury, jest w Polsce częścią systemu obrony narodowej. Zapaść czytelnictwa, skrzywienia w działaniu krytyki literackiej, upadek dobrego smaku w twórczości i w jej odbiorze, to wszystko zjawiska równie groźne jak zły stan techniczny pojazdów pancernych i niedobory w zapasach rakiet. Aby to pojąć, potrzeba sprawnej wyobraźni. A przecież kto nie jest czytelnikiem literatury pięknej, wyobraźnię musi mieć przywiędłą. Kto ma dosyć wyobraźni, aby widzieć to, że gdy przybywa ludzi, dla których kultura jest nudna, przybywa potencjalnych dezerterów. Nie tylko dezerterów w czasie wojny, czmychających z okopów. Kto ma dość wyobraźni, aby widzieć, że klęska demograficzna Polski spowodowana jest dezercją z okopów ojcostwa? Pisarz to producent ważnej części uzbrojenia, wyobraźni. Z tego względu należałoby się pisarzom emerytury podobne do tych, jakie dostają dowódcy wojskowi. Iwona prosiła mnie, aby o emeryturach dla pisarzy przypomnieć. Ona ma dobre serce, pamięta o klepiących biedę koleżankach i kolegach ze SPP-u. Ja nie spodziewam się cudu. Pamiętać muszę, że zawody artystyczne są zawodami życiowego ryzyka. Pamiętam, że po przemarszu postmodernistów, po zwycięskich zagonach barbarzyńców legły w gruzach wszystkie kryteria. I gdyby politycy chcieli zrobić system emerytów dla pisarzy, beneficjentami nie byliby ci, o których martwi się Iwona. Jeśli nie mam racji, nasza wygrana.
Ale to, co realne, to obecność lub nieobecność polskiej książki w radiu i telewizji. Domagajmy się, aby było więcej o nich z lepszymi pomysłami na zachętę. Premiowanie czytelnictwa, interesujące dysputy. Nie byłoby źle, gdyby krytyką objąć nie tylko bieżącą produkcję pisarzy i wydawców, ale także stan naszego księgarstwa i hurtu książki. Czy dochody nie powinny... Czy dochody ze sprzedaży tłumaczonych z amerykańskiej literatury książek nie powinny wspierać obecności polskiej klasyki na półkach księgarskich? W interesie narodowym jest też utrzymanie małych księgarni, powrót książki do małych miejscowości. Gloria Artis i inne odznaczenia należą się wszystkim, którzy dbają o obecność książki w codzienności Polaków. Bibliotekarzom, organizatorom klubów czytelniczych i konkursów recytatorskich, menadżerom i wykonawcom festiwali piosenki poetyckiej, bibliofilom, ilustratorom, typografom, introligatorom także. Mają dostawać dodatkowe pieniądze rodziny wielodzietne. Tego mi mało. Rodziny wychowujące dzieci powinny dostawać biblioteczki, aby wychowywały obywateli, nie dzikusów. Duże i małe, wiejskie i miejskie biblioteki powinny mieć dotacje ukierunkowane na zakup dobrych książek polskich autorów. Tych książek, które proponowali bibliotekom najlepsi krytycy i literaturoznawcy. To wszystko brzmi nierealnie. Chcę jednak, abyśmy pamiętali, że nad Bugiem, Wisłą, Wartą i Odrą nierealne staje się rzeczywistością częściej i łatwiej niż gdziekolwiek indziej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Piotrze. I teraz nasza ostatnia część. Będziemy rekomendować jeszcze książki. Chodź, Iwono, bo wiem, że ty masz jakąś książkę rekomendować.
Proszę Państwa, Księga Koheleta, przekład Anna Kamieńska. Czekała na wydanie, to jest, proszę zobaczyć, broszurka, nieprawdaż? 30 lat w szufladzie.
Dlaczego tak długo?
Dlatego, że takich mamy wydawców i taką kulturę, i taką troskę o kulturę w Polsce. Tę księgę Koheleta poprzedzają trzy szkice. Polecam je uwadze. Matwieckiego o księdze i o poetce, Pazińskiego Księga Zachodzącego Słońca, Anny Kamieńskiej Kohelet, czyli prorok wątpienia. Miałabym ochotę zacytować przynajmniej jedną rzecz, ale wiem, że nie ma czasu.
Kto wydał?
Mogę?
No, cytuj.
Kto wydał? Kto wydał?
No to ja zacytuję.
Cicho.
To z Kamieńskiej. Najpierw człowiekowi myślącemu o świecie rzuca się w oczy zmienność i niezmienności. Więc jak to jest? Czy świat jest zmienny, czy też niezmienny? Wszystko przemija, ale też wszystko trwa. Wszystko odchodzi, ale też powraca. Jeśli mówimy było, to znaczy znowu będzie. Jeśli będzie, to znaczy już było. Nie ma nic nowego pod słońcem, ale też nie ma nic trwałego. W tych słowach zawiera się wieczne źródło sztuki, a także tragedia artysty. Uchwycić świat w jego zmienności, nie pozwolić przepływać przez siebie niepowrotnie, zatrzymać chwilę, wypowiedzieć, nabrać w oczy piękna, nasycić się dźwiękami. Nienasycenie zmysłów staje się w sztuce tym szlachetnym nienasyceniem, które zatrzymuje dla nas pozornie wymykający się zawsze obraz świata. Polecam, proszę Państwa, Księga Koheleta. To jest ta broszurka. A to wydał Żich.
Bardzo dziękuję.
To?
Piotr Żich.
Wydał?
Żydowski Instytut.
A ja bym chciał zaproponować Państwu książkę, która jest wyborem tekstów z przedwojennego żydowskiego humoru kabaretowego Szmonces. Wybrała Anna Krasowska. Bardzo dobrze to zrobiła od strony naukowej. Poprzedziła świetnym wstępem, który wprowadza nas do problematyki. Jednocześnie <clears throat> zawiera to teksty takie, że można naprawdę pękać ze śmiechu. <clears throat> Nie mówiąc o tym, że trzeba się też czasami zastanowić na przykład nad takim fragmentem. Bo pan przecież chce, żebym panu oddał 800 złotych, a ja ich nie mam. Bo ja pożyczyłem Maliniakowi, Maliniak Rejtmanowi, Rejtman Gutmanowi, Gutman pożyczył panu, a pan mnie. Nikt ich nie wydał, bo każdy drugiemu pożyczył i nikt ich nie ma. To ja się pana pytam, gdzie się podziały te 800 złotych? Wydał Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego, wydawnictwo, jak wspomniałem, opracowała Anna Krasowska.
Tak, jakbyś mi mikrofon zostawił. Dziękuję. A ja Państwu chciałem polecić książkę Ziemowita Szczerka, Tatuaż z tryzubem. Z tyłu na okładce Serhij Żadan napisał, że najlepiej by było na Ukrainę po prostu pojechać i zobaczyć, jak ona się tworzy, bo to jest książka tak naprawdę o tworzeniu się nowego państwa, państwa, którego nie było, które powstaje z niczego.
To jest reportaż, ale dosyć nietypowy. Autor jeździ po tej Ukrainie w miejsca niezwykłe, ale na szczęście nie jest to relacja na przykład z Majdanu. Nie, to zupełnie nie. On jeździ gdzieś po prowincji, obserwuje, jak to państwo się tworzy. Często nie jest najlepszej opinii, najlepszego zdania o tym państwie, ale to jest niezwykle ciekawy reportaż i bardzo Państwu tę książkę polecam. Wydało wydawnictwo Czarne. No i na tym kończymy naszą biesiadę. Dzisiaj, jak się okazało, mieliśmy tylko dwóch gości, Jurka Górzańskiego i Andrzeja Tomaszewskiego. Biesiadę przygotowała dzisiaj z nami Iwona Smolka, no jak zawsze Piotr Mildner i ja. Marka żeśmy dzisiaj tylko do czytania wiersza dali. Dziękujemy Państwu bardzo i zapraszamy na następną biesiadę.